Nie spać i wstać. Świt wkroczył przez okno, kończąc nagle zbyt krótką noc. Życie to nie sen i tylko kiedy śnię, moje marzenia bezpiecznie skrywa koc. Choć nie mogłem spać, muszę wstać, znów założyć maskę, co ukryje moją twarz. Budzę się, by być, nie śpię wtedy, kiedy chcę zrozumieć, jak żyć. Nie pytam, kim jestem, bo nie znam odpowiedzi. Do szczęścia być sobą jedynie brak, gdy nie ma szans na szczęście, no bo jak, gdy gdzieś umknęło moje własne ja, ból, cierpienie, wzruszenie, śmiech i zapomnienie jedynym są świadectwem tego, że istnieje. Co przyniesie dzisiejszy dzień? Kto to wie, bo ja na pewno nie. Radość czy kolejną łzę? Obojętność zabija.